Dzień dobry, szanowni Państwo, koleżanki i koledzy, drogie dzieci. W obecnej zaistniałej dzisiaj sytuacji na świecie chcielibyśmy przedstawić Wam, jak w najprostszy sposób przygotować maseczkę ochronną z produktów, które w zasadzie używamy na co dzień, a które w pewnym momencie przestają dla nas być ważne, usuwamy, wyrzucamy i traktujemy jak zwykłe śmieci. Tymczasem taki produkt może przydać się, ratując nam teraz życie, nasz oddech i wszystko to, czego nam jest w tym momencie potrzebne. Według motta życiowego, dla chcącego nie ma nic trudnego. Wystarczy przygotować i dać nowe życie miseczce z biustonosza damskiego. Więc zatem tak to wygląda. Bierzemy miseczkę z biustonosza typu bardotka. Zakładamy, że rozmiar takiej miseczki będzie zawsze odpowiadał rozmiarowi miseczki danej kobiety, ale również jej partnerowi. To tak w naturalny sposób każdy się ukształtuje już od wieków. A do tego wystarczy przygotować, drogie kobiety, zużyte stare gumki do włosów, które wyrzucamy nagminnie po plażach, szwendolą się takie rzeczy. Wystarczy przygotować jako gumki zabezpieczające naszą maseczkę. Do tego wystarczy nam igła z kawałkiem nitki. Tak przygotowaną maseczkę sczepiamy na końcach zgodnie z ruchem wskazówków zegara. Nawet nie trzeba nic, wystarczy tylko urwać. I następnie druga strona naszej maseczki. Zszywamy. Oczywiście rodzaj ściegu dowolny. Może być krzyżyk, może być podążająca igła za nicią. Można też na końcu zrobić supełek. Urywamy. I tak przygotowaną maseczkę Zakładamy i korzystamy. Oto mój inspirator. Widzicie Państwo, jak pasuje rozmiar solniczki do rozmiaru partnera. Ścieśniamy nosek, gardełko i oto.
Wspaniale.
Zapraszamy na kolejne odcinki. Dla chcącego nie ma nic trudnego. Do widzenia!
Dobranoc.